Historia Shopera rozpoczyna się w 2005 roku, kiedy dwaj bracia, Krzysiek i Rafał Krawczyk, postanowili założyć firmę informatyczną i wejść w świat e-commerce'u. Napisali sklep na początku wersji pudełkowej, który miał trafić do małych i średnich firm i pomóc im handlować w internecie. Nie wiedzieli, że ich oferta spotka się z tak dużym zainteresowaniem, że małe firmy będą tak bardzo ciekawe e-commerce'u i handlu w internecie, że oferta przyjęta została bardzo ciepło, bardzo entuzjastycznie przez rynek. Kilka lat później postanowili swój soft, swoje oprogramowanie przenieść do subskrypcji, do SaaS-a, a więc wynajmować oprogramowanie w internecie, umieścić je w chmurze, tak żeby zapewniało to większą elastyczność, żeby klienci platformy mieli dostęp do najnowszych funkcjonalności, ale z drugiej strony, żeby ktoś zabezpieczał platformę i zawsze myślał o jej rozwoju. Kolejną nowością było dołożenie szeregu usług dodatkowych, które wokół sklepu internetowego sprawiały, że handel w internecie jest po prostu łatwiejszy. Pojawiły się płatności internetowe, pojawiła się reklama internetowa, pojawiły się usługi takie jak logistyka czy choćby usługi prawne. Wszystko po to, żeby małe i średnie firmy po prostu mogły łatwo prowadzić biznes w internecie, żeby mogły sprzedawać towary, żeby mogły sprzedawać usługi, żeby były bliżej swoich klientów. I to, co wyróżniało zawsze Shopera, to jest dobre rozumienie tego segmentu rynku. Firma nigdy nie była skoncentrowana na największych firmach, na największych korporacjach, na wielkich międzynarodowych podmiotach, tylko była zawsze blisko mikro, małych i średnich firm, no bo to one najliczniej reprezentowały biznes w świecie internetu. One też były najbardziej zainteresowane, żeby odnieść sukces, korzystając z dobrodziejstw internetu i żeby sprzedawać coś w internecie. Firma zaczęła zarabiać praktycznie od razu. Krzysiek i Rafał podchodzili do kwestii kosztowej w sposób dość konserwatywny, a więc reinwestowali to, co zarabiali. Dziś w Shoperze zatrudniamy blisko 200 osób. Naszym klientem są przedstawiciele małych i średnich firm, a nawet tych najmniejszych, mikroprzedsiębiorstw. Jest ich w Polsce najwięcej, jest ich blisko 2 miliony. Z dobrodziejstw SaaS-a korzysta niespełna 30 kilka tysięcy, a więc ten potencjał rynku e-commerce'owego i potencjał handlu w internecie dla sektora MŚP jest praktycznie nieograniczony. Nasze produkty sprzedajemy w oparciu o platformę Shoper, która jest dostępna w modelu subskrypcyjnym, ale też modelu opartym o przywiązaniu do przychodów generowanych przez sklepy naszych klientów, a więc Pay as you grow. Większość naszych usług jest osadzona w chmurze, a więc dostępne są natychmiast po rejestracji. Opiekujemy się ich rozwojem, opiekujemy się ich rozwojem funkcjonalnym, ale też bezpieczeństwem, a więc nasi specjaliści dbają o to, żeby oprogramowanie, żeby usługi były zawsze zgodne z najlepszymi standardami rynkowymi i żeby zawsze cechowały się najwyższą możliwą elastycznością.
Korzystanie z modelu SaaS sprawia, że nasze usługi są dostępne w każdym miejscu, o każdej porze i nie mają jakiejś bariery wejścia z punktu widzenia przedsiębiorców. Po naszej stronie daje nam to ogromną elastyczność, bo na jednej platformie jesteśmy w stanie obsłużyć dziesiątki, a może nawet setki tysięcy klientów zarządzanych centralnie z jednego miejsca. Centralnie w tym przypadku oznacza, że możemy zarządzać rozwojem produktu, możemy go skalować, możemy dbać o jego jakość, ale też możemy oferować klientom wciąż nowe i nowe funkcjonalności.
W 2020 roku Shoper osiągnął przychody w wysokości 47 milionów złotych oraz zysk EBITDA na poziomie 22 milionów złotych, co oznacza marżę 47%. Nasi klienci wygenerowali GMV, czyli obroty w wysokości 4 miliardów złotych. Epidemia była specyficznym rokiem dla spółki Shoper. Przedsiębiorcy zostali zmuszeni do przeniesienia swoich interesów do internetu. My wyszliśmy tym przedsiębiorcom naprzeciw, oferując kompleksowe rozwiązania w postaci sklepu internetowego, jak również narzędzi wspierających tą sprzedaż poprzez kanał online. Głównym naszym hitem jest oczywiście sam sklep internetowy jako podstawa do pracy i sprzedaży przez internet. Oczywiście jest bardzo dużo opcji upsellowych, których mogą korzystać nasi klienci i są to między innymi kampanie w takich mediach jak Google, Facebook, Allegro czy Instagram, płatności, przesyłki, systemy rekomendacyjne wspierające sprzedaż przez internet. E-commerce będzie w dalszym ciągu bardzo dynamicznie się rozwijał. Oczywiście rok epidemii bardzo przyspieszył ten rozwój, jednak sami widzimy już po pierwszym kwartale, że te wzrosty nie zmniejszają się i nawyki, które powstały w trakcie epidemii, pozostają wśród użytkowników. Jako konkurencję możemy określić rozwiązania typu open source, które są dostępne zasadniczo bezpłatnie, ale są bardzo trudne w użyciu, więc wymagają specjalistycznej wiedzy informatycznej przy uruchamianiu i przy prowadzeniu tych kampanii. Jeżeli chodzi o globalnego gracza na rynku e-commerce, taką spółką, którą można nazwać jako referencyjną i konkurencję na rynku światowym, jest firma Shopify notowana na giełdzie w Nowym Jorku. Nasze rozwiązanie jest bardzo zaawansowane technologicznie. Używamy nowoczesnych metod informatycznych do prowadzenia sklepów internetowych, jednak od strony użytkownika dzięki temu wszystko wygląda bardzo prosto i intuicyjnie. Największą przewagą Shopera jest przede wszystkim kompleksowość dostępnej oferty, obsługa klienta, nasza edukacja, która ułatwia naszym klientom osiąganie sukcesu w internecie. Nasze plany inwestycyjne są dwutorowe. Oprócz inwestycji w rozwój organiczny i technologie, które obecnie posiadamy, rozważamy inwestycje w Zakup technologii oraz akwizycję spółek konkurencyjnych z naszego segmentu, zarówno w Polsce, jak i za granicą. Szanse na rozwój upatrujemy przede wszystkim w ciągłym, dynamicznym rozwoju rynku e-commerce i jeszcze niezbyt dużej penetracji samego e-commerce'u w polskiej sprzedaży. Do Polski wchodzą międzynarodowe platformy takie jak Shopify i bardzo dokładnie obserwujemy ich zachowania na danym rynku. Na obecną chwilę nie widzimy dużego zagrożenia z perspektywy graczy wchodzących z innych krajów do Polski. Jeżeli chodzi o spółki notowane na GPW, myślę, że najbliżej nam jest do Allegro. Niemniej różnimy się od Allegro tym, że pozwalamy naszym klientom tworzyć własny brand, własne marki i uzyskiwać niezależność w prowadzeniu własnego handlu w internecie.
Jeżeli chodzi o branżę, to mamy różnorodne branże. Oczywiście są tutaj to popularne, czyli na przykład ubrania, kosmetyki, czy chociażby książki. Natomiast dzisiaj Shoper jest rozwiązaniem, na którym można sprzedawać niezależnie od branży, od swoich produktów w sieci. Przez lata dystrybuowane rozwiązania darmowe na rynku są powoli wypierane przez rozwiązania SaaS-owe. Tak jest też w przypadku sklepów i tak jest też w przypadku Shopera. Klienci coraz częściej poszukują rozwiązań kompleksowych, gdzie będą mogli opłacić za pomocą jednej opłaty, czyli abonamentu, hosting czy utrzymanie oprogramowania, a także aktualizację. Dzięki temu nie muszą rozpraszać się pomiędzy różnych dostawców i szukać w innym miejscu hostingu czy oprogramowania, tylko kupują u jednego dostawcy, takim jakim jest Shoper. Dodatkowo trzeba tutaj zaznaczyć, że często na rynku rozwiązanie darmowe obarczone jest dodatkowymi kosztami, chociażby kosztami eksploatacji, czy później rozwijania tego oprogramowania, czy utrzymywania aktualizacji. Natomiast w przypadku Shopera wszystko jest zawarte w abonamencie, to znaczy aktualizacja, utrzymanie, co ciekawe także support, który jest nielimitowany, taki jak support telefoniczny czy poprzez mail, jest w cenie abonamentu. Mamy firmy, które korzystają z naszego rozwiązania już kilkanaście lat. Są nawet takie, które są z nami od początku. To też jest podstawą twierdzić, że jest to po pierwsze dobre rozwiązanie, a szczególnie wygodne. Przez lata Shoper też dystrybuował inny model licencji, który był właśnie dosyć podobny do licencji otwartych z otwartym kodem źródłowym. Natomiast wszyscy ci klienci skutecznie podążają za SaaS-em, czyli naszym rozwiązaniem dzisiaj jedynym, które oferujemy na rynku. Klienci rezygnują z naszych usług przede wszystkim wtedy, kiedy nie uda im się w biznesie. Natomiast na poczet takich sytuacji uruchomiliśmy także dodatkowe działania, takie chociażby jak edukacja naszych klientów, czy to poprzez webinary, czy dedykowany dział Customer Success. Jeżeli chodzi o branże, które rozwijać się będą w najbliższym czasie, a co za tym idzie, rozwijać one będą Shopera, to z pewnością są to produkty spożywcze, które przez okres pandemii rozpoczęliśmy już kupować w internecie. I to też według różnych statystyk w przeciągu najbliższych lat 5, sześciokrotnie zwiększy swoją wartość, jeżeli chodzi o e-commerce.
Zdecydowanie konkurencją dla Shopera jest chociażby Allegro, czyli marketplace. Natomiast marketplace mają swoje cechy, gdzie sprzedawcy faktycznie generują swoją sprzedaż, swój przychód, natomiast nie mają możliwości kontroli chociażby nad swoją bazą klientów czy tworzenia własnego brandu. To zatem jest konkurencja, bo ma spory udział na rynku, jeżeli chodzi o sprzedaż, zakupy w internecie, natomiast też oczywiście ma swoje dobre i złe strony. Shoper jest dzisiaj rozwiązaniem na polski rynek i na tym rynku jesteśmy dzisiaj liderem. Natomiast naturalnym wydaje się, aby wyjść także na rynki zagraniczne. Shoper jest dzisiaj rozwiązaniem dla małych, dużych oraz średnich przedsiębiorstw. Wśród naszych klientów są także topowe brandy czy sklepy o bardzo dużym wolumenie. Wartość rynku e-commerce'owego szacowana jest dzisiaj na 82 miliardy złotych w Polsce. W przeciągu najbliższych 5 lat powinna według badań wzrosnąć dwukrotnie do 160 miliardów. To wskazuje na to, że rok do roku wzrost będzie na poziomie 12%. Proces sprzedaży produktu odbywa się dwutorowo. Po pierwsze, można poprzez naszą stronę shoper.pl utworzyć darmową wersję oprogramowania i później ją opłacić. Natomiast drugi proces polega na tym, iż konsultant bada potrzeby klienta, przygotowuje dla niego ofertę, którą później przekazuje do działu wdrożeń.
Prognozy rynku e-commerce w Polsce są bardzo obiecujące. Wydawać by się mogło, że wszyscy już korzystamy z e-commerce'u, wszyscy już kupujemy, korzystając z handlu internetowego, ale tak naprawdę jesteśmy dopiero na początku długiej drogi, przed którą stoi rynek e-commerce'owy. Cechuje się on wysoką dynamiką rozwoju, rośnie w tempie co najmniej kilkunastu procent rocznie. Większość Polaków ma już dostęp do szybkiego internetu i może kupować w internecie. Ale jesteśmy przekonani, że przez kolejnych kilkanaście lat wszyscy Polacy będą mieli dostęp do szerokiej oferty towarów i usług w internecie i będą praktycznie mogli kupić wszystko, co sobie wymarzą. Nasza pozycja rynkowa jest bardzo stabilna. Jesteśmy liderem segmentu oprogramowania sklepu internetowego SaaS. Obsługujemy dzisiaj ponad 20 tysięcy klientów, a więc konkurencja jest bardzo daleko za nami. No ale nasz apetyt jest ciągle duży. Chcemy więcej, chcemy więcej klientów, dać im możliwość handlowania w internecie, zapewnić im usługi bardzo dobrej jakości, no i chcemy ten rynek po prostu zdominować. Mamy blisko 50% udział w rynku, bo nasza platforma cechuje się wysoką elastycznością, dobrą ceną i przede wszystkim świetnie rozumiemy wymagania i oczekiwania segmentu MŚP. Jeśli wprowadzamy do naszej oferty nową usługę, jest ona oparta o wywiady z klientami, czy też przyszłymi klientami, którzy dzielą się z nami informacjami, co jest im potrzebne do handlowania w internecie i co może wspierać ich rozwój.
A więc można powiedzieć, że pracujemy nad rozwojem oferty razem. Z jednej strony robią to nasi specjaliści, z drugiej strony najlepszymi specjalistami są nasi klienci. Ci, którzy korzystają z usług platformy Shoper, albo ci, którzy zamierzają korzystać z usług platformy Shoper. Nasze plany to przede wszystkim rozwój oferty o nowe usługi e-commerce'owe dedykowane segmentowi małych i średnich firm, ale też oczywiście rozwój funkcjonalności w już istniejących usługach. Chcemy aktywnie wspierać naszych klientów, chcemy aktywnie wspierać merchantów przez cały cykl ich życia i rozwoju na rynku e-commerce'owym, a więc nie koncentrujemy się tylko na tym, żeby dostarczyć im usługę, ale przede wszystkim, żeby zapewnić im pełne, kompleksowe wsparcie, które pozwoli im odnieść sukces w internecie. Możemy powiedzieć, że największą konkurencją dla Shopera są przyzwyczajenia części przedsiębiorców, a tych, którzy jeszcze nie do końca wierzą w potencjał internetu i handlu elektronicznego. Ale spokojnie, pracujemy z nimi, rozmawiamy, edukujemy i jesteśmy przekonani, że wszelkie bariery wkrótce znikną. Debiutujemy na giełdzie w Warszawie, bo uważamy, że segment spółek technologicznych powinien zostać wzmocniony, a akcjonariusze, nasi przyszli wspólnicy, powinni korzystać z rozwoju tego segmentu rynku.